Reprezentujemy Fundację Ashoka, która pracuje nad wywieraniem wpływu społecznego na całym świecie. Jesteśmy organizacją pozarządową, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i stworzyliśmy pierwszą i największą sieć przedsiębiorców i przedsiębiorczyń społecznych na świecie. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku je-, działamy w Polsce i to był jeden z pierwszych krajów w Europie, w którym Ashoka zaczęła działać i wybierać, e, swoich członków i członkinie. Dzisiaj jesteśmy globalną siecią po prawie czterech tysięcy innowatorów i innowatorek społecznych i działamy w ponad osiemdziesięciu krajach. Naszą misją jest taka, e, takie hasło Everyone a Changemaker. I to oznacza, że dążymy do świata, w którym każdy i każda, e, może działać na rzecz wspólnego dobra, a rozwiązań adresujących wyzna-, wyzwania społeczne jest więcej niż samych problemów społecznych. Czyli naszym idealną sytuacją jest to, żeby każda osoba na świecie miała umiejętności, możliwość, e, okazję do tego, żeby działać na rzecz dobra wspólnego. Jak to robimy? Robimy to głównie poprzez wybór Ashoka Fellows, czyli, e, członków i członkinie Ashoki. E, to są osoby, które wybieramy w takim kilkumiesięcznym, długim, międzynarodowym procesie. Są to wiodące przedsiębiorczynie i przy-, przedsiębiorcy społeczni. E, to są takie osoby, które w innowacyjny sposób adresują wyzwania społeczne. I to jest to, to co dla nas jest ważne, to one, em, e, proponują rozwiązania na poziomie całych systemów, a nie tylko jednostkowych przypadków. To jest taka główna nasza działalność. E, w Polsce mamy, teraz patrzę na Martynę, która <laughs> jest u nas osobą, która się tym zajmuje, ale chyba ponad osiemdziesięciu już członków i członkini.
Prawda to.
Prawda? <laughs> Może, może za moment, jak będzie miała głos, to powie, ile dokładnie osób, e, już, e, w Polsce jest Ashoka Fellows. Natomiast czasami jest tak, że tak jak Państwo słyszą, patrzymy na całe systemy i sam wybór Ashoka Fellows nie wystarcza do tego, żeby z-, wydarzyła się zmiana, którą chcemy, żeby, którą chcemy, która chcemy, żeby się wydarzyła. Dlatego realizujemy inne programy, które starają się wesprzeć inne osoby, ważnych partnerów bądź pojawiające się nowe pomysły. Jednym z takich programów jest właśnie Fundusz Tutaj. To nie jest pierwsze działanie, które realizujemy w Polsce na rzecz osób z doświadczeniem migracji i uchodźstwa, e, ale w takiej formie właśnie Fundusz Tutaj też ma dużo, e, innowacyjnych elementów. E, Fundusz Tutaj jest realizu-, realizowany dzięki grantowi Google kropka org.
Jego celem jest budowanie rezyliencji i dobrostanu osób z doświadczeniem migracji w Polsce. I my budowanie rezyliencji i dobrostanu rozumiemy bardzo, bardzo szeroko. Bardzo różne rzeczy mogą wchodzić dla nas w ten, w ten obszar. To są różne interwencje które, i działania, które mają wpłynąć na długofalową integrację osób z doświadczeniem migracji i społeczeństwa w Polsce. I to mogą być interwencje w system edukacji, w system szkolnictwa, w system mieszkalnictwa, w system kultury albo jakiś inny system, który państwo sobie zanalizują, czy macie zanalizowane, czy w którym działacie, takim, w którym wiecie, jest to taki system, który, w którym występują problemy, które blokują tą rezyliencję i dobrostan osób z doświadczeniem migracji. Ważna rzecz, zanim zaprojektowałyśmy ten fundusz, przeprowadziłyśmy badanie, które odbyło się w styczniu i lutym tego roku. I w ramach tego badania rozmawiałyśmy i rozmawialiśmy z czterdziestoma osobami, ważnymi osobami z środowiska organizacji działających na rzecz osób z doświadczeniem migracji w Polsce. Przeprowadziłyśmy wywiady pogłębione, wywiady grupowe i też zanalizowałyśmy różne raporty i publikacje, publikacje wydawane przez inne organizacje. Chodziło nam o tym, żeby zobaczyć, jakie bariery w budowaniu dobrostanu występują w, w, teraz w Polsce. Ważne też jest to, że rozmawiałyśmy z osobami zarówno z sektora pozarządowego, jak i środowiska akademickiego i, i samorządów. I to, o czym zaraz będę opowiadała i też w drugiej części, um, czyli to, w jaki sposób dałyśmy, nadałyśmy strukturę funduszowi tutaj, w bardzo dużej mierze opiera się właśnie o wyniki tego badania. Całe badanie, dodam tylko, jest dostępne też na naszej stronie internetowej fundusz tutaj kropka p l. Bardzo e, serdecznie zachęcam do e, jego przeczytania. Na podstawie tych wywiadów to określiłyśmy sześć wartości, które chcemy, żeby funkcjonowały i nas prowadziły w funduszu tutaj. To są też takie wartości, które będą kryteriami oceny pomysłów.
Czyli te wartości to przede wszystkim dalej idziemy tym hasłem Everyone a Changemaker, czyli e, chcemy, żeby wszystkie te pomysły, które będziemy wspierać, miały w sobie taką wizję e, budowania sprawczości w osobach do tego, żeby tworzyły zmiany na rzecz wspólnego dobra. Drugą wartością, która jest dla nas bardzo ważna, jest zmiana systemowa. Znaczy wiemy, że interwencje i zapewnianie bieżących potrzeb są super istotne, natomiast głęboko wierzymy w to i też badanie nam to pokazało, że trwała zmiana jest możliwa dzięki, dzięki działaniom też na tym poziomie. Kolejną wartością jest sprawiedliwość społeczna, czyli dostrzeganie tych grup, które mają przez swoją tożsamość, mają, mogą mieć dodatkowe bariery w dostępie do różnych praw. Zaufanie i szacunek to jest kolejny aspekt, który będziemy sprawdzać, szukać w działaniu organizacji i w projektach. Współpraca i współ, współodpowiedzialność, której poświęcona jest cała ta, całe to spotkanie, oraz też nowy pomysł, czyli ta idea innowacyjności też jest dla nas ważna. Wierzymy w to, że nie da się starych problemów rozwiązać starymi pomysłami, natomiast to, czym jest nowy pomysł, jest dla nas też bardzo szerokie i to, w jaki sposób to widzimy. Już ostatnia rzecz na temat samego funduszu tutaj, którą chciałam dzisiaj Państwu przekazać. Te środki grantowe będziemy rozdawać w trzech takich, nazwaliśmy to ścieżkach. I te ścieżki będą się skupiały na trochę innych rzeczach, będą skierowane do trochę innych e, organizacji e, i będą miały inne warunki brzegowe. E, mamy ścieżkę eksperymenty, e, która będzie dotyczyła, czy dotyczy bardzo konkretnych, zidentyfikowanych przez nas problemów, bądź konkretnych, zidentyfikowanych przez nas grup społecznych, czyli takich obszarów, w których według naszej wiedzy nie ma odpowiednich rozwiązań lub jest ich bardzo mało. I ta ścieżka będzie najkrótszą ścieżką, tam będziemy przeznaczać najmniej środków na, na, na działania, natomiast to i tak będzie taka odpowiednia ilość środków, żeby przetestować jakieś rozwiązanie. Czyli mają Państwo pomysł, działają Państwo w tym specyficznym, konkretnym e, obszarze, Damy Wam środki na to, żebyście sprawdzili, jak to może lepiej działać lub jak to może szerzej działać, lub jak to może być wyskalowane, zeskalowane, przeniesione na inny grunt i do innych lokalizacji. Ścieżka programy, o której teraz opowiadamy, i jest to taka ścieżka średnia, bym powiedziała, dotyczy przekrojowych problemów, które zidentyfiko-, zidentyfikowałyśmy w badaniu. I tak jak powiedziałam, ta ścieżka ma wzmacniać współpracę na rzecz integracji osób z doświadczeniem migracji i uchodźstwa. W tym naborze, o którym teraz mówimy, tym przekrojowym problemem jest skupienie na grupach, które doświadczają wykluczenia w ramach tej społeczności osób z doświadczeniem migracji. I trzecią ścieżką jest ścieżka ekosystem, która jest dedykowana takim organizacjom dużym, które działają na poziomie systemowym. Celem tej ścieżki, tego naboru w ścieżce programy jest wsparcie grup, które są wykluczone w ramach społeczności osób z doświadczeniem migracji w Polsce. I um, widzą Państwo na tym slajdzie wymienione różne grupy i to są grupy, o których mówiły nam różne osoby, z którymi e, rozmawiałyśmy podczas tego badania, o którym wspominałam. To mogą być te grupy, to mogą być działania skierowane do tych grup, ale nie muszą. Wiemy, że jest jeszcze wiele innych grup społecznych, które są też wykluczane, które stoją przed różnymi barierami społecznymi. Dlatego jeżeli w wniosku aplikacyjnym udowodnią Państwo, jakie bariery Państwo widzą i dla danej grupy i jak je adresują, dla nas to jest ok, żeby zająć się innymi grupami. Natomiast ten warunek, że projekt dotyczy grup, które są wykluczone w ramach tej społeczności, poddane dodatkowemu wykluczeniu, jest dla nas kryterium takim dostępu, powiedziałabym. To znaczy, jeżeli nie będzie spełnionego tego kryterium, to nie, nie będziemy dalej oceniać wniosku. To jest bardzo ważne dla nas kryterium. Będziemy realizować inne mm, konkursy w ramach, w ramach funduszu tutaj, natomiast w przypadku tego konkretnie naboru to jest dla nas, tak jak mówię, kluczowe. I też jeszcze jedna ważna rzecz.
Jeżeli, to też napisałyśmy o tym w podręczniku, taką grupą wykluczoną są też kobiety, którą my identyfikujemy, natomiast jeżeli chcieliby Państwo, chciałyby Pani składać projekt dotyczący właśnie tej grupy, bardzo zależy nam na tym, żeby też udowodnić, jakie te bariery społeczne Państwo widzą konkretnie w tym obszarze i jak te działania adresują te, te bariery. Czyli dla nas wszystko y, będzie się rozgrywało na tym poziomie y, uzasadnienia. Ważnym kryterium, ale to nie jest konieczne kryterium, ale jest naprawdę bardzo istotne, jest partnerstwo, czyli ta współpraca, o której y, mówiła Martyna. Y, I w ramach tego kryterium ważne jest dla nas też załączenie listu partnerskiego do formularza wnioskowe, do formularza wniosku, który będzie określał cel i zakres ról partnerów. Warunek taki brzegowy, formalny, dotyczy tego, że podmiotami, które ubiegać, mogą ubiegać się o grant, są organizacje pozarządowe zarejestrowane w Polsce. I to jest też taki warunek, który jest nie do ruszenia. Będziemy to sprawdzać na poziomie weryfikacji formalnej. Dodatkowo każda organizacja w ramach jednego naboru może ubiegać się o jeden grant oraz być partnerem w jednym innym projekcie. Natomiast jeżeli, bo takie mamy plany, żeby otwierać kolejne nabory w innych ścieżkach, w ścieżce mm, eksperymenty na przykład e, po wakacjach, mogą Państwo jak najbardziej składać tam też, e, tam też wnioski. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkurs, który zakończy się czwartego czerwca, to tylko jeden plus ewentualnie bycie partnerem w jednym innym. Ograniczenie czasowe, czyli działania w ramach e, tych programów mogą być realiz- realizowane od pierwszego sierpnia do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli chodzi o budżet, to em, kwota, o jaką dofinansowania, o jaką można się ubiegać, to jest szesnaście i pół tysiąca dolarów. Natomiast jest do tego jeszcze jeden element, to znaczy obowiązkowym elementem działania i budżetu powinny być działania zwiększające dostępność, różnorodność oraz włączenie. I na ten obszar przeznaczamy dodatkową kwotę półtora tysiąca dolarów. To znaczy łącznie można ubiegać się o osiemnaście tysięcy dolarów w ramach, e, w ramach e, tego grantu. I jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o budżet. Realizacja projektu nie może odbywać się w ramach działalności gospodarczej organizacji.
To, co jest ważne, nie mam tego napisanego na prezentacji, ale o co mam wrażenie, że dużo zawsze jest pytań. Nie mamy żadnych ograniczeń co do tego, jaką kwotę można przeznaczyć na przykład na koszty administracyjne, albo na koszty personelu, albo na koszty um, działań, um, działań związanych z funkcjonowaniem organizacji. Jeżeli e, zależy nam na tym, żeby ten budżet by odpowiadał temu, co Państwo chcą zrobić w ramach tego działania. Jeżeli e, będzie on tak skonstruowany, że, e, że ma osiągnąć ten cel, który Państwo sobie stawiają w, w programie, to nie mamy takich ograniczeń. Wiem, że są konkursy, które mówią, że dwadzieścia procent na przykład tylko może być na, na środki, na, na, na działanie administracyjne na przykład. My czegoś takiego nie przewidujemy, bo wiemy, że wy najlepiej wiecie, jak te pieniądze wydać i po prostu jeżeli uzgodnimy, umówimy się co do celu, jak, który ma być osiągnięty, to ufamy, że, że po prostu zrobicie to Państwo najlepiej, jak to jest możliwe. Jeżeli chodzi o sam proces programu, to tak jak mówiłam już wcześniej, do czwartego czerwca czekamy na wnioski. Czekamy na te wnioski wyłącznie przez formularz, który jest zamieszczony na stronie internetowej w w w kropka fundusz tutaj kropka p l. Też na stronie mamy taką opcję, żeby sobie pobrać taki plik roboczy, czyli ten formularz w pliku Word, w, w formacie Word, żeby Państwo mogli sobie napisać tak na brudno, na roboczo, czy może z kimś piszecie ten wniosek, to, to ten um, dokument służy właśnie do tego. Natomiast jeżeli chodzi o, um, o takie formalne wymagania, to będziemy rozpatrywać tylko wnioski, które zostały przesłane do nas przez ten formularz. Po czwartego czerwca przekażemy te wnioski do oceny naszym ekspertom i ekspertkom, którzy będą czytali i oceniali je zgodnie z tymi kryteriami, czyli wartościami, o których mówiłam wcześniej i mówiłyśmy tutaj dzisiaj o jednym tym kryterium szczególnie.
I eksperci spotkają się pod koniec czerwca i wybiorą z tych wniosków, które do nas zostały przesłane, około dwudziestu wniosków z najwyższymi oceniami. I to będzie taki drugi etap tego procesu. Zaprosimy tych dwadzieścia organizacji z najlepszymi, najwyższymi ocenami na spotkanie online. To będzie krótkie spotkanie online, ono będzie trwało około czterdziestu pięciu minut, które będzie z niektórymi osobami eksperckimi, które oceniały też te wnioski. Jego celem będzie pogłębienie informacji, zadanie pytań, które czasami się pojawiają po przeczytaniu temu wniosku. Tam nie będziemy pytać o jakieś inne dodatkowe rzeczy niż te, które były w formularzu. Nie trzeba będzie przygotowywać dodatkowych prezentacji na to spotkanie, tylko po prostu się pojawić i odpowiedzieć nam na, na pytania, które potencjalnie się pojawią. I takie rozmowy odbędą się między trzecim a jedenastym lipca, pewnie bardziej w tej późniejszej części. Po tych rozmowach eksperci i ekspertki spotkają się jeszcze raz i do, najpóźniej do czternastego lipca zostaną ogłoszone wyniki tego naboru, czyli chcemy przyznać to dofinansowanie dziesięciu organizacjom w tym naborze. Jeszcze jedna ważna rzecz, którą oferujemy w ramach programu, to poza takim wsparciem finansowym, dla nas to jest bardzo ważne jako organizacji i to jest taki element, który dodajemy do wszystkich chyba programów grantowych, które realizujemy, czyli takie wsparcie pozafinansowe. I na pewno jedną z tych rzeczy będzie to, że będziemy chcieli Państwa spotkać i w jakimś momencie. Jeszcze do zdecydowania będzie, czy to będzie spotkanie online, czy na żywo. Na pewno będziemy chcieli przeprowadzić, zaoferować przeprowadzenie takich warsztatów dotyczących dobrostanu osób i zespołów, które realizują te projekty. I ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba i będziemy mieć na to możliwości, będziemy starać się wspierać też warsztatowo lub doradczo w jakiś inny sposób.